Dzień dobry, Jacek Zdybski, dermatologia, Ostrowiec Świętokrzyski, Kielce i Lublin. Krem ruxolitinib w bielactwie. Bielactwo to choroba autoimmunologiczna, w którym nasz własny organizm produkuje przeciwciała, uszkadza melanocyty. Te melanocyty przestają produkować melaninę i są białe plamy na skórze, które mogą być coraz większe, łączyć się, przeważnie są symetryczne, rozwijają się w większości przypadków w dzieciństwie, ale mogą też w wieku dorosłym. Jest to choroba, która nie skraca długości życia, ale może istotnie pogorszyć jakość życia, dlatego że niektórzy pacjenci krępują się tych zmian, boją się stygmatyzacji, szczególnie to jest widoczne po lecie. Jeżeli chodzi o leczenie, mamy dosyć ograniczony arsenał leków. Po pierwsze próbujemy miejscowych leków sterydowych albo miejscowych inhibitorów kalcyneuryny. Czasami wspomagamy to przez laserowe działanie, żeby wzmóc przejście leku przez skórę. Czasami stosujemy laser excimerowy trzysta osiem nanometrów czy fototerapię, jeżeli zmiany są bardziej rozlane. W rzadkich przypadkach stosuje się systemowe leki, czyli takie immunosupresyjne jak metotreksat, pulsy sterydów czy nawet cyklosporynę, ale ogólnie nasze sukcesy w leczeniu bielactwa są, powiedziałbym, umiarkowane. Pewnym przełomem wydają się leki z grupy inhibitorów JAK i takim lekiem właśnie jest krem ruxolitinib, który daje duże szanse na repigmentację, szczególnie w obrębie twarzy, czyli tam, gdzie najbardziej nam najczęściej zależy. Problem jest taki, że lek jest bardzo drogi, kosztuje około tysiąc euro za stugramową tubkę i jest dosyć trudno dostępny. W Polsce, jeżeli chcemy go dostać, to mamy dwie drogi. Pierwsza droga jest taka, że polska recepta może być y, użyta na przykład w Niemczech i są apteki, w linku podam adres do takiej apteki, która polskojęzyczny personel może pomóc w załatwieniu tego kremu. Wysyła się tam receptę, zdjęcie recepty, później trzeba oryginał recepty dostarczyć i można na taką receptę kupić taki krem. Tak jak mówiłem, około tysiąca euro za stugramową tubkę. Druga droga to przez import docelowy, czyli każdy lekarz, jeżeli uzna, że wyczerpał możliwości terapeutyczne danej, leczenia danej choroby, może zgłosić się do konsultanta wojewódzkiego przez specjalny formularz i potem to trafia do Ministerstwa Zdrowia, gdzie najczęściej uzyskuje się zgodę i wtedy do polskiej apteki jest transportowany taki lek i tak samo pacjent musi zapłacić tą mniej więcej kwotę za ten preparat. Jest to troszkę dłuższa droga i często pacjenci wybierają tą pierwszą bezpośrednią.
Jeżeli chodzi o to, jak długo taki krem wystarczy, to leczenie kremem Opzelura bielactwa minimum musi potrwać pół roku. Niektórzy pacjenci odpowiadają nawet później i w badaniach klinicznych wykazano, że nawet nieraz po roku dopiero dochodzi do repigmentacji, czyli nieraz ten okres leczenia trzeba wydłużyć. Jeżeli mamy dziesięć procent bielactwa, czyli jeden procent to jest mniej więcej tyle, co nasza dłoń z złączonymi palcami, to jest jeden procent, czyli jeżeli mamy dziesięć procent bielactwa na ciele, to jest bardzo dużo, to jest maksymalna, maksymalna powierzchnia, którą możemy jeszcze leczyć przy użyciu tego kremu ruxolitinib. I jeżeli mamy to dziesięć procent, to taka tubka leku starcza nam na dwa tygodnie, yy, czyli dwie tubki na miesiąc, czyli łatwo policzyć koszty. Natomiast jeżeli mamy jeden procent, to nam to starcza mniej więcej jedna tubka na pięć miesięcy. Czyli takie mniej więcej trzeba liczyć się z kosztami, żeby to zadziałało, dlatego że krem stosujemy dwa razy dziennie. Dodatkowo krem ten jest zarejestrowany w tej chwili od dwunastego roku życia i u dorosłych. Zaczynają się badania kliniczne z tym kremem ruxolitinib od szóstego roku życia aktualnie i na przykład w Lublinie prowadzimy takie badanie kliniczne i wtedy ci pacjenci między szóstym a dwunastym rokiem życia mogą u nas otrzymać ten krem bezpłatnie w ramach badania klinicznego i wtedy stosują go dwa razy dziennie, tak samo jak osoby po dwunastym roku życia. Zapraszamy do kontaktów osoby z bielactwem, którzy chcieliby leczyć się preparatem ruxolitinib do naszych ośrodków w Ostrowcu, Kielcach lub Lublinie.